Witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałem Wam przypomnieć piosenkę, od której tytułu powstał jeden z moich przydomków. Po prostu wołano mnie tytułem tej piosenki. No i tak się to jakoś do mnie przylepiło. Zresztą z wzajemnością, ponieważ piosenka jest bardzo wdzięczna, sympatyczna i melodyjna. Wielokrotnie ją wykonywałem, pewnie już dziś mi się tak nie uda tego zrobić. I pewnie zagrać mi i tak też się nie, nie uda jak kiedyś. Ale spróbuję, bo co tam. Myślę, że mi wybaczycie, a tym bardziej Mirosława, którą teraz pozdrawiam, a która wielokrotnie prosiła o to, żeby wśród piosenek na moim kanale się ta piosenka właśnie pojawiła. Dla wyjaśnienia, Mirosława to nasza ziębicka fotografka. Właściwie zaryzykowałbym stwierdzenie, że to już fotograficzka, ponieważ jej zdjęcia dokumentujące dzień po dniu nasze miasto przedstawiają je w przepięknych barwach, pokazują jego walory, bo to piękne miasto, a trzeba z niego chyba wyjechać, żeby to zrozumieć. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, a Ciebie, Mirko, pozdrawiam tym bardziej serdecznie, że to właśnie dziś jest ten moment, w którym tę piosenkę usłyszysz. Mirka już wie, o którą piosenkę chodzi, a Wy za chwilę się dowiecie. Chodzi o piosenkę zespołu Nasza Basia Kochana pod tytułem No, jak mnie wołano? Sikoreczka Samba. Znam małą sambę, sikoreczkę mambę. Buty mi spadają, kiedy tańczy. Dała jej mamusia mlecznego cycusia, żeby jej się śmiała do chłopców kębusia. Na dachu i na drzewie, w chmurach, czasem w niebie, tylko samba liczy się, sambą można byle gdzie. Samba, sikoreczka, samba, sikoreczka. Na wysokim niebie chmurka chmurkę goni. Popatrz se, dziewczyno, jak ja będę ciebie. Na dachu i na drzewie, w chmurach Czasem w niebie. Tylko samba liczy się, z sambą można byle gdzie. Samba, sikoreczka, samba, sikoreczka. Jest w stodole kura, zarosła jej dziura. Po to jej zarosła, żeby ja jej niosła. Na dachu i na drzewie, w chmurach, czasem w niebie. Tylko samba liczy się, z sambą można byle gdzie. Samba, sikoreczka, samba, sikoreczka. Mojej dziewce rusać sobą, bo nie mogę tańczyć z tobą. Wolałbym się przebić kołem, niż tańczyć z takim wołem. Na dachu i na drzewie, w chmurach, czasem w niebie. Tylko samba liczy się, z sambą można byle gdzie. Samba, sikoreczka, samba, sikoreczka, mamba, gorzałeczka. Dziękuję.